Szanowni inwestorzy, co prawda od tygodnia mamy wzrostowe odbicie na Wall Street, ale wciąż w wskaźniku nastrojów dominuje ekstremalny strach, więc giełda papierów wartościowych i to pomimo tego ponad już dziesięcioprocentowego wzrostu pokazuje ekstremalne negatywne nastroje. Dlatego też będziemy się zastanawiać, czy rzeczywiście inwestorzy wierzą w tendencję wzrostową, czy to jest tylko i wyłącznie wzrostowy, chwilowy ruch, który będzie szybko zakończony. Oczywiście od tematów związanych z eskalacją i deeskalacją, czyli od polityków będzie zależało, czy giełda wykona odwrócenie w stylu V, czy też będziemy świadkami nawrotu negatywnych informacji. Śledźmy spływające informacje, obserwujmy to, co się będzie działo. Wiele nam to powie, ale przypominam, wciąż mamy już ósmy tydzień z rzędu, albo już nawet dziewiąty, gdy na rynku mamy ekstremalny strach. No i pytanie jest, czy inwestorzy dobrze przewidują to, co się wkrótce wydarzy na giełdach w Stanach Zjednoczonych. Pozdrawiam.